Tomasz Słodki, witam Państwa bardzo serdecznie, a w studiu witam moją gościnię Irbis. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Uzdrowicielka, przewodniczka i szamanka. No i będziemy rozmawiali o energii i biopolu. Ale tak jak przygotowywałem się do naszej rozmowy, to sobie tak pomyślałem, czy to jest w ogóle możliwe?
Oczywiście, jak najbardziej, dlatego że tak naprawdę cały wszechświat zbudowany jest z wibracji. A wszyscy jesteśmy jednością i cząsteczki wody, które wibrują w nas, łączą się z każdą cząsteczką wody we wszechświecie. I ta wibracja to jest jedna wielka matryca informacji. Jak gdyby to wszystko się przenika. To tak jak z grzybami trochę. Kiedy grzyby mają swoją macierz pod ziemią, przenoszą informacje na setki kilometrów między sobą. To są takie niesamowite nawet tajne kody. Ludzie, którzy pracują i się przyjaźnią z grzybami, to mogą mieć niesamowite doznania, a także poszerzać swoją świadomość. I tak jest z nami. Jesteśmy częścią zarówno świata zwierząt, roślin, galaktyk, kosmosu. Dźwięk jest wibracją, światło jest wibracją. My też jesteśmy wibracją. Każdy nasz narząd wibruje określoną wibracją. I zakłócona wibracja powoduje, że źle się czujemy na wielu polach.
I co, dzieją się w naszym ciele jakieś choroby, tak?
Właściwie choroba, tak umownie to nazwijmy, jest właściwie ostatnim stadium. Jest taką konsekwencją naszych wyborów, decyzji, naszego stylu życia. Czasami wpływają na to nasze relacje, a właściwie bardzo często i relacje, jakie budujemy, albo wzorce i programy, które otrzymujemy już w dzieciństwie, w życiu prenatalnym, a nawet w poprzednich wcieleniach, jeżeli oczywiście czujemy, że jesteśmy w ten sposób w wędrówkę dusz gdzieś tam zakochani, można tak nazwać, wędrujemy.
Mhm. No to jak ciebie słucham, to sobie tak myślę, że wiele osób jednak bardziej ufa takiej medycynie tradycyjnej. No właśnie, że pójdziemy do lekarza, lekarz nam przepisze magiczną tabletkę, magiczna tabletka, nie wiem, uśmierzy ból albo ból głowy i w pewnym momencie wpadamy w jakieś takie błędne koło, gdzie ta tabletka staje się po prostu takim naszym rytuałem, a nie dochodzimy do tego właściwego problemu, do przyczyny, tak.
Konwencjonalnej, tak. Tak, dokładnie. Do przyczyny, tak, do tej przyczyny, która tak naprawdę tkwi bardzo głęboko i czasami nawet nie wiemy, w którym miejscu. To tak jak patrząc na fizjoterapię, boli nas kolano, cierpimy na ten ból kolana, stosujemy różne jak gdyby techniki maści, najpierw jakieś środki przeciwbólowe, a później się okazuje, że tak naprawdę to nie kolano było problemem, tylko na przykład nasz kręgosłup albo biodro. A idąc jeszcze dalej, to leczenie cały czas jest jak gdyby celowane objawowo i nie szukamy jako medycyna konwencjonalna, taka typowa medycyna, którą znamy na co dzień, idzie już w objawy, a nie w przyczynę. A czasami z poziomu, znaczy nie czasami, z poziomu energetyki nowotwór, czy na przykład nowotwór tarczycy, może być związane z komunikacją w naszym życiu na wielu poziomach. O tym na przykład mówi totalna biologia. I albo jakiś autosabotaż wobec siebie, niewyrażony głos przez całe swoje życie w jakimś określonej, zamkniętej traumie tkwimy.
I może się okazać, że pracując nad tymi emocjami jesteśmy w stanie pracować też nad chorobą, która co, w pewnym momencie nagle sama będzie w stanie odejść, tak?
Tak, jeżeli znajdziemy przyczynę i wyrównamy wibracje w naszym biopolu energetycznym, które notabene też jest wielowymiarowe, bo tutaj nie chodzi tylko o emocje, to jeżeli tam znajdziemy przyczynę i przyczynę jak gdyby w kontakcie bezpośrednim z danym człowiekiem czy z daną istotą, to wtedy możemy neutralizować te zapisy, programy w biopolu, możemy harmonizować wibracje. Uzdrowiciele, szamani mają taką możliwość, że dostrajają się do gęstości ziemi, do gęstości ciała. Dlatego dzięki temu dostrojeniu wibracji możemy przekazywać harmonizację w naszym polu energetycznym, w ciele.
Ale to jest tak, że jak spotykasz, no nie wiem, my się spotkaliśmy na przykład, to co, jesteś w stanie, nie wiem, zobaczyć coś więcej niż inni u mnie?
Mhm. To jest takie, wiesz, ci powiem, podstawowe pytanie każdej osoby.
No ja domyślam się <laughs> właśnie, że tak jest.
<laughs> Tak. Tak jak spotykamy jasnowidzących, jasnoczujących, uzdrowicieli, uzdrowicielki.
No bo wiesz, jak to brzmi, uzdrowicielka czy szamanka, to brzmi tak, że jesteś po prostu połączona tak, z innymi wymiarami jakimiś, tak.
Egzotycznie. <laughs> Tak, z tym duchem wszechświata, ze zwierzętami mocy, z naturą, bo to jak gdyby w szamanizmie jest naturalne.
Aha.
Tak, spotykając się z tobą, na pewno po naszym spotkaniu poczujesz jakąś zmianę, która gdzieś tam się pojawi w twoim życiu i to mogę ci dać pewność na 100%. Ale żeby móc jak gdyby pracować z tobą, to muszę mieć twoje pozwolenie, o tym mówi BHP energetyczne. Gdybym weszła w twoje pole, to tak jak gwałt. Jednym słowem, tu trzeba mówić, nazywać rzeczy po imieniu. Jeżeli ktokolwiek korzysta z naszych zdjęć, czyli z energii zamkniętej w zdjęciu, albo korzysta z naszej daty urodzenia, wbrew naszej woli, a jeszcze już pracując bezpośrednio w naszym polu i na przykład wycina, wkłada coś i tak dalej, bo są też operacje fantomowe, które można w energii robić, no to jest to po prostu pogwałcenie naszej wolnej woli i całego naszego życia.
A na czym polega to uzdrawianie wielowymiarowe?
Uzdrawianie właśnie, tak jak już zaczęliśmy tą rozmowę wcześniej, że szukamy tej przyczyny. Oczywiście tego już momentu, jak jest choroba, no to już jest jak gdyby gruby temat, tak? Jednak to też można wycofać. Tylko o co w tym chodzi? Człowiek składa się z ciała, z umysłu, z energii, z ducha, duszy, z esencji, bo duch i dusza to według różnych konceptów to coś innego.
I wielowymiarowość uzdrowienia polega na tym, że jeżeli poruszymy wibrację twojej wody dotyczącą emocji albo relacji, to automatycznie poruszamy też wibrację w twoim ciele. Jeżeli dotykamy jakiejś traumy, którą przeżyłeś w przeszłości albo i w teraźniejszości, ale tak bardzo w niej jesteś utkwiony, to przekładamy to na twoje inne aspekty życia, że jak gdyby wzmocnienie intencji, z którą przychodzisz, daje rezultaty w miejscach, w których pragniesz, ale także w zupełnie innych miejscach. To jest ta wielowymiarowość, że nie wiem, przychodzisz z żołądkiem, a może się okazać, że żołądek tak naprawdę to relacja z twoim ojcem.
To porozmawiajmy jeszcze o opiekowaniu się własną energią, bo wychodzi mi z tego, że warto nią się zaopiekować.
Tak, zdecydowanie.
A jak to można zrobić?
Bardzo prosty sposób. Przebywamy w różnych miejscach. Tak, my tutaj sobie siedzimy w studio, jesteśmy dwie osoby, tutaj są osoby gdzieś towarzyszące w tle, każdy ma swoją energię, ale przed chwilą żeśmy szły miastem, byłeś w galerii i zbierasz różne informacje. Nasze pola się przenikają. Łatwo to poczuć dla takiej osoby, która nie może sobie tego wyobrazić. Tak na przykład stoimy w galerii i nagle mamy taki chaos w głowie. Dzieje się nam dużo myśli, nie wiem, zaczynamy być smutni albo poddenerwowani. I to przecież nie byliśmy, byliśmy przed chwilą weseli, mieliśmy dobry dzień. O co chodzi? To są właśnie informacje płynące od osób gdzieś obok nas. Wtedy warto sobie zrobić takie ćwiczenie i powiedzieć sobie, czyje to jest. I w tym momencie nasz umysł zacznie szukać, zacznie te napięcia neutralizować i zostaniemy tylko przy sobie. To jest taka pierwsza, taka prosta technika, która pozwala nas oczyszczać. A jak zbieramy, to warto pracować z medytacją chociażby, wizualizacjami światła. Tak jak bierzemy prysznic, no to możemy sobie wizualizować, że pada na nas po prostu oczyszczenie energetyczne. I chodzenie na boso po ziemi, odzyskać kontakt z ziemią. Ty podróżujesz, więc wiem, że w jakiś sposób masz kontakt z ziemią.
No ja sporo. Ale wiesz, to jest ciekawe w ogóle, co mówisz, bo ja na przykład jak jestem gdzieś na łonie natury, to ja mam taką ogromną potrzebę tego, żeby po prostu na bosaka być.
Mhm. Tak.
I też często właśnie jak wieczorami, czy w Kolumbii po plaży chodziłem, czy w Meksyku, to ja po prostu zdejmowałem buty i naprawdę ja pragnąłem tego, żeby po prostu być w kontakcie z ziemią.
Mhm. Bo to o to właśnie chodzi. Tak, bo dzięki temu, że ściągniemy buty, oderwiemy się od tego betonu i cywilizacji, tak naprawdę nasza energetyka może się połączyć z energią Matki Ziemi. I tak naprawdę to, co nazbieramy w ciągu dnia, po prostu z nas schodzi.
Mhm.
Te jony, uziemienie, tak, te jony wszystkie nam niekorzystne, niesłużące, schodzą, a bierzemy te dodatnie, które nas napełniają energii.
Uziemienie takie.
Od zarania dziejów wszyscy kochamy chodzić do lasu, kąpać się w morzu czy w jeziorze. To jest jak gdyby przenikanie się tych żywiołów, które też są w naszym energetyce i w naszym ciele.
To jest w ogóle, to jest niewiarygodne, co powiedziałaś, bo ja sobie teraz właśnie tak uświadomiłem, że rzeczywiście jakby to wszystko oddajemy, a później ładujemy.
Tak. Baterie ładujemy.
Bardzo ciekawe.
Mhm.
A energia życia?
Energia życia to jest ten naturalny przepływ w nas. Mamy centra energetyczne, w wielu filozofiach i kulturach mówi się o czakrach, mówi się o meridianach. To są kanały, które przepływają przez nasze ciało. To tak jakby porównać to troszeczkę do układu nerwowego. I tak przepływa przez nasze ciało energia, czy krwionośnego, dostarczana w każdą przestrzeń. Ta energia życiowa to jest takie nasze chi, czyli coś, co bez czego byśmy nie istnieli. Jeżeli nie mamy przepływu energii, to nasze ciało jest martwe. I kiedy ludzie mówią o blokadach, na przykład w czakrach, to nie do końca jest prawda, bo nie możemy do końca zablokować, bo wtedy jest po prostu śmierć też naturalna i fizyczna. I ten przepływ energii życiowej jest bardzo ważny. I nasza podstawa, czyli nasze w drzewie naszego życia, nasze korzenie, powiedzmy tak po szamańsku, to jest właśnie pierwsze trzy czakry na dole. I ta podstawa, stamtąd wypływa ta energia. Mówi się też o energii kundalini, zależy jak gdyby w którą stronę pójdziemy, tak?
Mhm.
I ten przepływ energii życia jest nam potrzebny właściwie do funkcjonowania. I stąd na przykład depresję. Jeżeli mamy gdzieś ograniczony ten przepływ, to po prostu to jest odebranie chęci naszego życia. To też jest jak gdyby energia seksualna. Tylko energia seksualna to nie oznacza, że seks, tylko energia twórcza, kreacji, chęci do życia, motywacji, pasji, namiętności. To jest wszystko to, co tak naprawdę tryska ekspresją życia w nas samych. I gdy mamy ten przepływ gdzieś ograniczony, czyli ta podstawa nie tryska tym źródłem, no to do góry nam daleko i do połączenia z całą naturą i wszechświatem.
Mhm. Bardzo ciekawe to wszystko i bardzo dziękuję za rozmowę. Moją gościnią była Irbis, uzdrowicielka, przewodniczka i szamanka. Bardzo dziękuję za rozmowę. Tomasz Słodki, do usłyszenia, do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.